Pierwszą współrozmówczynią jest Małgorzata Szostak. Małgosia przyjechała do nas z Krakowa i Małgosia porozmawia z nami, opowie nam o swoim doświadczeniu takiej pracy społecznej z osobami w kryzysie bezdomności. Małgosiu, bardzo się cieszymy, że jesteś z nami. Dzień dobry.
Dziękuję za zaproszenie mnie do studia.
Małgosiu, powiedz nam o swojej przygodzie z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt.
Przygoda zaczęła się tak naprawdę jak większości osób, czyli od kampanii. Gdzieś zainteresowało mnie to, wciągnęło. Zaczęłam się udzielać w kampanii prezydenckiej Szymona Hołowni i potem już zostałam, dlatego że pojawili się ludzie, którzy zaproponowali konkretną robotę i wiedziałam, że z nimi coś dobrego będę mogła zrobić. Jakąś, pierwszą taką grupą, do której dołączyłam, to była grupa kanapkowa, która później się przeprowadziła, prze, prze, przepraszam, przerodziła w Plantację Dobra, bo to jest taki mój flagowy projekt i to jest coś, czym głównie się zajmuję w naszym ruchu. To był marzec dwa tysiące dwudziestego roku, początki pandemii. Wtedy te krakowskie jadłodajnie i punkty wydawania posiłków się po prostu zamknęły i osoby w kryzysie bezdomności zostały bez niczego.
Ja ci wejdę w słowo, to było takie bardzo spontaniczne, prawda? To jakby...
Bardzo, dlatego że nasi wolontariusze po prostu zajrzeli do swoich lodówek, sprawdzili, co tam mają, zrobili proste, zwykłe kanapki jak dla siebie, wyszli na krakowskie planty.
No właśnie.
No nie bójmy się tego powiedzieć, czasami ratowali czyjeś życie, bo ci ludzie po prostu byli głodni, sytuacja była bardzo dramatyczna i dynamiczna, nikt nie wiedział, w którą stronę to pójdzie. Z czasem, ja dołączyłam w ogóle do tej grupy w maju i wtedy zaczęłam się udzielać. Potem gdzieś w momencie, i cały czas działaliśmy, potem w październiku zostało to tak bardziej sformalizowane. Druga współkoordynatorka Plantacji Dobra, Kinga Poli, wymyśliła przepiękną nazwę Plantacja Dobra. Od tego momentu działam już pod szyldem. To jest takie nawiązanie do krakowskich plant. Plantacja to też miejsce, z którego wyrastają dobre rzeczy po prostu. I my jesteśmy dobrzy, to wszystko jest dobre i, i w, te, w tę stronę chcemy iść, tak.
I to był październik.
To był październik dwudziestego roku, potem żeśmy cały czas działali.
Czyli dalej pandemia.
Tak, no tak, myśmy cały czas działali. Wiadomo, że w pandemii podejmowaliśmy odpowiednie środki ostrożności, czyli maseczki, dezynfekcja, dystans społeczny, rękawiczki. Zresztą cały czas przestrzegamy takich zasad, bo to jest jednak bardzo ważne. I mniej więcej w, w czerwcu dwudziestego pierwszego roku podjęłyśmy się wraz z Kingą koordynacji tej grupy. I muszę powiedzieć, że taki wprowadziliśmy system działania, żeby ta grupa zadaniowa była bardzo taka konkretnie usystematyzowana. To znaczy, że my mamy dyżury. Kto kiedy gotuje zupę, kto co robi. Mamy raporty z, z zestawienia. Ja też prowadzę fanpage Plantacji Dobra, na który można sobie zajrzeć i też na bieżąco z naszymi obserwatorami dzielimy się naszymi działalnościami, aktywnościami, zachęcamy do współpracy, ale też do zbiórek, no generalnie do wsparcia nas, ale przede wszystkim tych osób w kryzysie bezdomności, które najbardziej potrzebują pomocy.
To zatrzymamy się jeszcze tutaj chwilkę na tym, co mówisz i zapytam,